Kilka ćwiczeń medytacyjnych, aby wprowadzić się w spokój i rozluźnić swoje ciało, dlatego że zależy nam na tym, żeby się uspokoić, ponieważ gdy się czujemy zestresowani lub niespokojni, to nie możemy usiedzieć w jednym miejscu i jeszcze trudniej jest zacząć medytację, jak jesteś niespokojny, więc te krótkie ćwiczenia pomogą Ci wdrożyć się tak jakby, są tak jakby rozgrzewką do dalszej medytacji. I ta cała pierwsza grupa ćwiczeń zaczyna się od takich delikatnych ruchów, które fizycznie pomogą zapanować nad bezruchem, prawda? Dlatego, że ruch zachęca nas do uwolnienia wszystkich napięć, które trzymamy w swoim organizmie i pomaga skupić uwagę na teraźniejszości. Ćwiczenia sobie możesz robić wszędzie, możesz robić sam, możesz robić w grupie. One są bardzo dobre, dlatego że utylizują wdech i wydech i bardzo pomagają, jeżeli chodzi o rozluźnienie. Pierwszym takim ćwiczeniem będzie ćwiczenie medytacyjne na rozładowanie napięcia, które jest w Twoim ciele. Stres i niepokój powodują różne napięcia w Twoim organizmie na wiele różnych sposobów. Możesz na przykład zaciskać szczęki, nie będąc o tym świadomym. Możesz zaciskać też dłonie w pięści. Możesz chodzić z, ze zgarbionymi ramionami do przodu i możesz przyzwyczajać się do takiego utrzymywania siebie w takim zakleszczeniu jakby, w określony sposób, nawet nie mając świadomości o tym. A w rezultacie jest to dla Ciebie bardzo niedobre, dlatego że pewne grupy mięśni uczą się tego, prawda? I ważne jest, żeby być świadomym i rozluźnionym, żeby czuć, co jest spiętego w Twoim ciele. Także tego ćwiczenia możesz użyć, aby celowo zwiększyć napięcie w różnych miejscach swojego, obszarach swojego ciała i potem poczujesz, jak stan relaksu nadchodzi. Do tego położymy się wygodnie w łóżku, możemy to nawet robić rano czy wieczorem leżąc w łóżku i zaczniemy od koncentracji nad stopami, zaciskając palce u stóp i kostki napinając tak tylko mocno jak możemy podczas wdechu. Więc wdychając napinamy kostki i zaciskamy palce stóp i trzymamy chwilę i z wydechem, podczas wydechu rozluźniamy palce u stóp i kostki. I zwracamy uwagę na to, jakie uczucie jest w tym obszarze naszego ciała. Następnie podczas następnego wdechu napinamy nogi, ściskamy rzepki kolan i napinamy uda z całej siły.
Trzymamy i potem przy wydechu uwalniamy wszystko i poświęcamy chwileczkę na zarejestrowanie, jak się czujemy. I możemy to powtarzać, poruszając się w górę ciała, napinając przy wdechu i rozluźniając przy wydechu, na przykład ściskając mięśnie pośladków, na przykład napinając brzuch, zaciskając dłonie w pięści, napinając barki, nawet nos i oczy, szczękę. A na koniec tego ćwiczenia, pamiętajcie, napinanie, wdech i rozluźnianie, wydech. A na koniec tego ćwiczenia wszystko zaciśniesz, co możesz w swoim całym ciele i weźmiesz duży wdech i rozluźnisz całe swoje ciało przy wydechu. I wtedy zauważysz, jak napięcie opuszcza Twoje ciało z oddechem. Następne ćwiczenie będzie na temat szyi, uwolnienia napięcia w szyi, dlatego że my bardzo dużo czasu poświęcamy siedząc przy komputerze, w pracy na przykład, albo czytając, albo w jednej pozycji i czasami ta szyja ym, jest do, do przodu przechylona, może to się przyczynić do złej postawy całego ciała i nawet ucisku w niektórych miejscach szyi. Dlatego to ćwiczenie można użyć w każdym momencie, nawet w pracy czy siedząc w domu, aby uwolnić napięcie szyi. Przy wydechu opuszczamy brodę na dół w kierunku klatki piersiowej i potem przetaczamy ją lekko, tak żeby ucho było skierowane w kierunku ramienia. Nie trzeba tego naprawdę mocno rozciągać. Tutaj się szyja z tej strony rozciąga, wtedy weźmiemy wdech i z tej pozycji dalej przechylamy głowę i wydychamy, idąc powoli w kierunku drugiego ramienia i rozciągamy wtedy prawą stronę szyi, biorąc wdech. Czyli jak jesteśmy z boku głową, wdech, przy schodzeniu na dół do drugiej strony wydech i na drugim ramieniu znowu wdech, prawda? Także z lewej i do prawej strony możemy to robić pięć razy minimum na każdą stronę, czyli dziesięć razy w sumie, zwracając uwagę na to, jak czuje się nasza strona szyi. To musi być ruch bardzo łagodny, to musi być ruch bardzo płynny i oczywiście nie może być żadnego bólu. Jeżeli macie jakiś ból, to absolutnie nie. Opuszczamy głowę, wydech.
Lekko, za każdym razem, jak będziemy starać się to ucho do ramienia dotknąć, prawda? Musi być to tylko aż czujemy napięcie i dalej nie staramy się napinać. Dlatego, że za każdym razem wdech, za każdym razem będziemy czuć, jak lepiej nam się szyja rozciąga po prawej i po lewej stronie, prawda? Także to jest takie turlanie brody z jednej strony na drugą, biorąc pełen oddech z boku na każdej stronie i wykonując przejście ze spuszczonym podbródkiem w kierunku klatki piersiowej i wtedy wydech. Następne ćwiczenie będzie to ćwiczenie zginania i rozkładania. Jest to coś głęboko naprawdę kojącego w składaniu organizmu i to ćwiczenie przypomina uczucie schronienia i poczucie bezpieczeństwa. Ponieważ składamy się i rozkładamy się, to też możemy czuć poczucie bezpieczeństwa, jak jesteśmy odsłonięci, tak jakby, prawda? Niektórzy nie czują się bezpiecznie, jak są odsłonięci, więc to jest po to, żeby się odsłonić. Siadamy prosto na krześle i kładziemy ręce na kolanach. Podczas wydechu zaokrąglamy plecy do przodu, w dół, tak jakbyśmy byli, wyginając te ramiona, prawda? Tak jakbyśmy byli kotem i podbródek do klatki piersiowej. Następnie wykonujemy wdech i odkrywamy kręgosłup do tyłu z powrotem do góry, unosząc podbródek i klatkę piersiową do góry, z ramionami do tyłu, prawda? I podbródek do góry. Więc to jest taki jakby koci skład, wydech i wdech. Powtarzamy pięć razy ten łuk, prawda, zaokrąglonych pleców i pięć razy rund, czyli pięć razy do tyłu i pięć razy składamy się i pięć razy się rozkładamy, a następnie na końcu powracamy do prostego siedzenia z wysokim kręgosłupem. Można też jeszcze dopełnić to ćwiczenie składania, yy, przesuwając biodra yy, w jedną stronę, wydech, naokoło tak jakby do drugiej nogi i potem wdech i wydech.
I pięć razy i w drugą stronę. Pięć razy. Także pełen oddech, jak do góry się przesuwamy. To jest takie mieszanie w garku, tak jakby, prawda, w jedną stronę i w drugą stronę w momencie złożenia się. Cały czas kręgosłup jest prosty, do przodu przechylony, prawda, w momencie złożenia się wydech, w momencie wejścia w górę wdech. Na końcu zaobserwujcie, jak się czujecie. To czy ćwiczenia są, yy, powinny być robione bardzo powoli. Ja to szybko tutaj skrótem pokazuję, ale powtarzanie i rozkładanie możesz robić nawet więcej razy niż pięć. pięć to jest minimum, prawda? I oczywiście pamiętajcie o tym, żeby zawsze kończyć i zaczynać z prostym kręgosłupem, siedząc w krześle. Następne ćwiczenie to będzie ćwiczenie rozciągania Twoich boków, dlatego że my utykamy w swoich wzorcach i zawsze naszym nawykiem jest patrzenie do przodu albo do tyłu. My zapominamy o bokach naszego ciała, uwierzcie mi. Także yy, przypomina mi to na przykład rozwiązanie problemu z jakiejś innej strony. Jeżeli Cię coś niepokoi, na przykład pomocne może być spojrzenie na ten problem z innej perspektywy. Dlatego to ćwiczenie koncentruje się na bocznej części ciała, na obszarze, który jest często zapominany i będziemy te boki rozciągać, dlatego że musimy um, mieć pewność, że nie jest to zaniedbane, prawda? I jeżeli Twój dzień wymaga siedzenia, jeżeli dużo siedzisz naprawdę, to pamiętaj zawsze o bokach. I może to y, przypomni Ci y, na spojrzenie na różne problemy z innej strony. Jeszcze raz pracujemy z wdechem i wydechem. Podczas wdechu unosimy ręce nad głowę u góry i chwytamy prawą rękę na przykład i owijamy ją. W tej chwili tak jakby pociągamy lewą ręką i zwijamy się w lewą stronę i rozciągamy się, prawda? Pamiętajcie, pociągajcie delikatnie, tylko do momentu, w którym czujecie opór. I jak pociągacie, to zawsze robicie wydech. Wracając, uwalniamy ręce na dół. I jeszcze raz do góry wdech, wydech.
Wdech, wydech, na dół. Tak jak szmaciana lalka. Zupełnie ręce opadają bezwładnie wzdłuż krzesła. Ok? Wydech wtedy jest, prawda? Także jeszcze raz Wam pokażę. Robimy pięć razy to ćwiczenie. Jak do góry podnosimy ręce z wdech, przesuwamy się, pociągając w jedną stronę. Wydech. Wracamy do punktu wyjściowego. Wdech. Opuszczamy ręce bezwładnie. Wydech. I znowu wdech. Wydech. I tak pięć razy minimum. Naprawdę fajne ćwiczenie wdechu i wydechu. Jest to wszystko ćwiczenie medytacyjne, dlatego że ty się koncentrujesz nad wdechem i wydechem, nad tym, co masz zrobić i zauważ, że nie możesz wtedy myśleć o niczym innym. Więc to jest taka rozgrzewka do medytacji, prawda, yy, fizyczna. I kilka ćwiczeń na koniec. Jedno z nich to będzie rozciąganie całego ciała, dlatego że Twoje ciało to jest jeden łańcuch kinetyczny. Musisz sobie zdać z tego sprawę, że wszystko jest ze sobą połączone. Czyli jak będziesz podchodził i tylko rozciągał jedną na przykład nogę, albo dwie nogi, albo tylko ręce, albo tylko plecy, to nie jest to dobre. Dlatego że rozciąganie jednego obszaru jest dobre przez jakiś czas, ale potem na koniec trzeba zrobić rozciąganie całego organizmu, prawda? Dlatego, że my często żyjemy i źle na przykład podnosimy różne rzeczy. Na przykład pochylamy się z bioder, jak chcemy podnieść jakieś ciężkie pudło, zamiast użyć ugie-, um, siły naszych nóg, uginając kolana. Prawda? Zginanie kolan wtedy nie angażuje mięśni pleców, angażuje mięśni nóg i plecy nie będą nas bolały podczas podnoszenia. Także musimy wiedzieć, w jaki sposób nawet pracować, sprzątać, podnosić i tak dalej. Nie, nie należy ignorować swojego organizmu, naprawdę. I to ćwiczenie jest bardzo dobre, dlatego że ono ym, rozluźnia i rozciąga całe nasze ciało i przypomina nam o wzajemnych powiązaniach i yy, wzajemnym wsparciu, prawda? Siadamy na podłodze do tego ćwiczenia i wyprostujemy sobie nogi przed sobą i biodra można unieść, na przykład siedząc na jakiejś poduszce lub na przykład na złożonym kocu. Uginamy lekko kolana Wysoko siedzimy i wydłużamy kręgosłup wysoko, prawda? I potem rozciągamy nogi do przodu, rozciągamy tyły nóg, kierujemy stopy do głowy. Wykonujemy wtedy wydech i zginamy się do przodu. Nie musi to być daleko, nie do kolan, po prostu troszeczkę do przodu z wydechem. Czyli wdech, wydech. Tylko chodzi o to, żeby, żebyś dotarł do tego punktu, w którym zauważysz, że rozciąganie wzdłuż całego tyłu Twojego ciała, od głowy do szyi, do dołu pleców, przez e, Twoje siedzenie w dół, do tyłu nóg, a nawet do stóp. Także to jest takie rozciągnięcie tylne całego ciała. Zwróć uwagę na połączenia na całej tylnej powierzchni swojego ciała i y, wykonuj to pięć razy. Oczywiście wdech i z powrotem do wysokiej, no i wydech i z powrotem do niskiej pozycji y, i z powrotem do wysokiej pozycji siedzącej. Ćwiczenie miłości stóp. Nie zapominajmy o swoich stopach. Naprawdę, podarujmy im trochę miłości. Twoje stopy niosą Cię przez cały dzień wszędzie, tak że musimy poświęcić im chwilę, żeby po prostu zatrzymać się w pewnym momencie i rozważyć wsparcie dla swoich stóp. To małe ćwiczenie pomoże Ci pamiętać o swoich stopach, zwraca uwagę i ym, myślą może jest podobne do wdzięczności, wyrażania wdzięczności, na przykład jednocześnie służy jako przypominanie uznania wsparcia, jakiego potrzebujesz, żeby przetrwać różne życiowe burze. Także my dajemy wsparcie stopom i jednocześnie myślimy o wsparciu i o wdzięczności. Jesteśmy wdzięczne, wdzięczni, że te stopy nas niosą. A więc siedzimy wygodnie w krześle i przenosimy jedną stopę, podnosimy z ziemi i zataczamy koła wokół kostki w jednym kierunku pięć razy, a potem w drugim kierunku i kładziemy stopę na ziemi. Następnie druga stopa. Podnosimy siedząc w krześle nogę i zataczamy koła kostką ruszając w jedną stronę i w drugą. Także to musicie powtórzyć pięć razy każdą nogę i zataczając te koła zwracamy uwagę na wszelkie kliknięcia, lepkość w każdej kostce, w jaki sposób kostka jedna jest inna od drugiej i tak dalej.
Następnie przenosimy się na podłogę, siadamy na podłodze, uginamy kolana i przyciągamy do siebie obie stopy, tak jakby nie po, tu, po turecku, ale nie ze skrzyżowanymi nogami. Prawda? Przyciągamy do siebie te podeszwy stóp, aby złączyły się przed nami podeszwą ze zgiętymi kolanami i kładziemy kciuki na łukach stóp i zaczynamy je masować. Zaczynamy masować łuki stóp kciukami, prawda? Zwróć uwagę, jak to zmienia odczucie tych stóp, jak one się czują. Więc tak chwileczkę masujemy delikatnie, a potem zaczynamy masować delikatnie każdy palec naszej stopy, zaczynając od dużego palca, a kończąc na najmniejszym. Ćwiczenie relaksu dla spokojnego snu jest bardzo pomocne, jak nie możesz zasnąć, dlatego że jeden z najbardziej frustrujących momentów i doświadczeń yy, i stresu yy, to jest coś takiego, jak próbujesz zasnąć i nie możesz, prawda? I na przykład zamartwiasz się przed snem. Yy, Może nie możesz zasnąć z powodu pędzącego umysłu, nawału myśli, gonitwy myśli albo jakichś przytłaczających emocji, albo możesz próbować zmusić się zasnąć, a to jeszcze bardziej przekona cię, że po prostu pobudza cię to i oddala od snu. Także to ćwiczenie zregeneruje cię. Jeżeli na przykład nie możesz zasnąć, to wstań z łóżka i połóż się na podłodze i wykonaj je wtedy, a możesz też je wykonać przed snem, aby pomóc wyrwać się z cyklu oporu i znaleźć jakiś relaks. A więc kładziemy się płasko na plecach, na podłodze, oczywiście może to być na dywanie yy, najlepiej, albo na jakiejś macie i przytulamy kolana do klatki piersiowej. Oczywiście nie musi być to tuż do klatki, niektórzy nie mogą, po prostu podnosimy do góry nogi i kołyszemy się z boku na bok na lędźwiowym kręgosłupie, masując tą dolną część pleców pod sobą, prawda? Czyli kołysanie. I zwalniamy ten ruch coraz wolniej, wolniej niż na początku, bardzo wolno i też zwalniamy swój oddech. Następnie opuszczamy nogi na ziemię, rozciągamy się bardzo daleko, ręce do tyłu i nogi do przodu i chcemy być jak najdłużsi. Palce stóp skierowane do góry. I relaks. Posuwamy ręce leżąc na ziemi wzdłuż naszego ciała, wzdłuż naszych boków. Zginamy kolana i znów możemy kołysać się z lewej strony na drugą. Można też, jeżeli nie możesz położyć stóp prosto na dół na ziemi, masz jakieś problemy, można je oprzeć o ścianę i też to samo robić, mając stopy oparte o ścianę przeciwległą. I na końcu po pięciu takich rundach możesz się czuć bardziej zrelaksowany i pomoże Ci to zasnąć.